Panie Janie, dziękujemy panu za to, co poz- pozwolił nam pan przeżyć. Jezus się panem posługiwał, ale pan zechciał tutaj przybyć do nas i pomógł nam przeżyć tą godzinę. Bóg zapłać serdecznie. Dla was taka informacja, już za moment będzie losowanie nagród. Kto jeszcze ma jakiś losik albo chce sobie szybciutko jeszcze jakiś los kupić i przynieść tutaj do skrzynki, zapraszam. W tym czasie ja bym bardzo chciał poprosić na scenę dwie osoby, którym chcę podziękować i myślę, że te osoby już tutaj... Na księdza proboszcza, który zawsze jest na tak, który godzi się na wszystko. Brawo dla księdza proboszcza. I bez pana wójta, który tu każdą naszą inicjatywę wspiera, daje na wszystko zielone światło i mówi, cokolwiek potrzebujecie, uderzajcie do mnie. I za to bardzo serdecznie wam chciałem podziękować i wręczyć takie upominki. To będą dwa upominki. Na początek po takim kubku, na którym pisze przyjaciel stacji Niebo. Dla małżonka również. Tak. Natomiast e, teraz... Dajcie. Co? Tak, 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 tak. Natomiast jeszcze jedna, taki, taki drobiażdżek. E, I to wręczy młodzież. I ten drobiażdżek wręczy młodzież. Wielkie brawa dla naszych.
Panie wójcie, myślę, że na tym drobiażdżku będzie się można jeszcze przypomnieć sobie, jak to się nosi. <laughs> Bo wiemy wszyscy, że i ogarniamy też modlitwą całą pana rodzinę, bo wiemy, że tutaj niedługo się będzie powiększać. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za to wszystko, co tutaj.
Dziękuję.
Proszę zapłać serdecznie. Jeszcze zostały z nami tutaj, poproszę sponsorów wszystkich wręczyć im kubki, abyście zostały z nami to. Tak, tak, tak. Tylko będą to, tak, to będą tutaj. Moi drodzy, ta nasza uroczystość nie byłaby możliwa bez wielu, wielu ludzi, których teraz będę prosił, żeby podeszli do nas na scenę. A są to państwo Teresa i Krzysztof Mąciorowie, pan Michał Mącior, pani Renata i Marek Kolawowie, pani Elżbieta i Kazimierz Świdzińscy. Ja zapraszam tutaj na scenę do nas. Pani Beata i Jacek Mazurowie, pani Maria i Stanisław Mąciorowie, pani Stanisława Siemek, pani Barbara i Józef Wiechowie, państwo Ewelina i Krzysztof Magdziarczykowie, nasz pan starosta, pan Roman Łucarz, pani Anna i Krzysztof Żaba, pani Bożena i Paweł Kuskowie, państwo Aneta i Krzysztof Galusowie, państwo Judyta i Zdzisław Janusiowie, pani Maria i Marek Pędrak, pani Małgorzata Chwistek, państwo Tomasz i Jolanta Pruchnikowie, pan prezes y, spółdzielni Gumiska, pan Bartłomiej Mącior, pan Paweł Kantor wraz z małżonką, państwo Barbara i Mateusz Siemkowie i pani Maria Żywiec, nasza pani wójt, e, nasza pani sołtys. Zapraszam państwa tutaj na scenę. Chcemy wręczyć wam taki też drobiazg, żebyście zawsze o nas pamiętali. Wielkie brawa dla tych państwa, bo bez nich Stacja Niebo nie byłaby możliwa. Są nasi przyjaciele, którzy każdego roku nam umożliwiają.